Andrzej Lepper, lider Samoobrony, polityk charyzmatyczny i kontrowersyjny, zmarł piątego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Oficjalnie przyczyną jego śmierci była samobójcza śmierć przez powieszenie w jego biurze w Warszawie. Jednak od samego początku pojawiały się wątpliwości. Dla wielu osób śmierć Leppera nie była zwykłym samobójstwem. Był człowiekiem silnym, pełnym energii, który w ostatnich miesiącach przygotowywał się do powrotu do polityki. Dlaczego więc miałby odebrać sobie życie w takim momencie? Pierwsze wątpliwości pojawiły się już przy oględzinach miejsca zdarzenia. Lepper miał powiesić się w swoim biurze, jednak sposób, w jaki to zrobił, i pozycja ciała budziły pytania ekspertów i opinii publicznej. Niektórzy krytycy raportów policyjnych twierdzili, że ślady na szyi, ustawienie mebli i brak kamery w pomieszczeniu nie wyjaśniają do końca całej sytuacji. Sam Lepper był przecież człowiekiem bardzo aktywnym, pełnym życia, który jeszcze kilka dni wcześniej uczestniczył w wydarzeniach publicznych. Od razu zaczęły pojawiać się teorie spiskowe. Jedna z najpopularniejszych mówiła o tym, że Lepper został wyeliminowany przez polityków z najwyższych szczebli. Jego partia, Samoobrona, choć w Sejmie miała niewielkie wpływy, często krytykowała rząd i odkrywała przypadki korupcji. Wiele osób uważało, że Lepper dysponował informacjami, które mogły zagrozić osobom związanym z władzą. Czy jego śmierć mogła być sposobem na uciszenie kogoś, kto znał zbyt wiele? Inna teoria mówiła o naciskach ze strony biznesu. Lepper wielokrotnie krytykował wielkie korporacje i ich wpływ na polską politykę. Znany był z ostrych słów wobec mafii paliwowej i nielegalnych interesów w rolnictwie. Niektórzy uważają, że jego śmierć była ostrzeżeniem dla innych polityków, którzy mogliby próbować walczyć z układami finansowymi w Polsce. Nie brakowało też hipotez mniej politycznych, bardziej sensacyjnych. Niektórzy twierdzili, że Lepper mógł paść ofiarą tajnych służb, które w jakikolwiek sposób uznały go za zagrożenie dla stabilności państwa. Pojawiały się też spekulacje o ingerencji zagranicznych agentur, które w tym czasie obserwowały polską scenę polityczną i mogły chcieć wyeliminować kogoś, kto wpływał na opinię publiczną i blokował interesy niektórych grup. Jedną z teorii spiskowych, która zyskała dużą popularność w internecie, była hipoteza o ustawionym samobójstwie. Według niej Lepper został zabity, a jego śmierć przedstawiono jako samobójstwo. Zwolennicy tej wersji zwracają uwagę na dziwne zachowanie niektórych świadków, brak typowych śladów walki w biurze oraz fakt, że Lepper miał w ostatnich miesiącach podpisane kontrakty i przygotowywał powrót do polityki.
Dla wielu ludzi wydaje się nieprawdopodobne, by człowiek, który planuje aktywną kampanię polityczną, nagle zdecydował się na tak dramatyczny krok. Inna teoria zakładała, że Lepper mógł zostać zmuszony do odebrania sobie życia przez groźby wobec rodziny lub bliskich współpracowników. Takie hipotezy często pojawiają się przy tajemniczych śmierciach polityków w Polsce i na świecie. Według tej wersji presja była tak ogromna, że Lepper nie widział innego wyjścia, choć nigdy nie pozostawił listu pożegnalnego ani jednoznacznego dowodu na to, że chciał odebrać sobie życie. Nie można też pominąć faktu, że Lepper był człowiekiem niezwykle medialnym. Jego wypowiedzi, nagrania w telewizji i ostre komentarze w Sejmie budziły kontrowersje. Wielu ludzi uważa, że jego śmierć była nie tylko tragedią osobistą, ale i symbolicznym ciosem dla opozycji wobec władzy. Niektóre media sugerowały nawet, że śmierć Leppera miała odstraszyć innych polityków, którzy mogliby podważać układy w rządzie lub ujawniać nielegalne praktyki. Z biegiem lat pojawiło się wiele analiz i komentarzy. Psychologowie i eksperci do kryminalistyki próbowali wyjaśnić motywację Leppera i przyczyny jego śmierci, jednak oficjalne raporty nie rozwiązały wszystkich wątpliwości. Dla opinii publicznej pozostaje pytanie, czy naprawdę odebrał sobie życie z własnej woli, czy stał się ofiarą spisku? W internecie do dziś powstają dyskusje, filmy dokumentalne i podcasty poświęcone tej sprawie. Każda nowa teoria jest poddawana analizie, zestawiana z faktami z życia Leppera i z jego działalności politycznej. Niektórzy wskazują na kontakty polityczne, inne osoby w partii Samoobrona, a jeszcze inni na jego krytykę układów finansowych i rolę w ujawnianiu afer. Jedno jest pewne, śmierć Andrzeja Leppera pozostaje jednym z najbardziej kontrowersyjnych i tajemniczych wydarzeń w polskiej polityce ostatnich lat. Oficjalna wersja samobójstwa nigdy nie przekonała części społeczeństwa, a spiskowe teorie wciąż krążą w mediach i w internecie. Czy kiedykolwiek poznamy prawdę? Czy Lepper naprawdę odebrał sobie życie, czy był ofiarą układu, którego nigdy nie powinniśmy byli poznać? Jedno jest pewne, jego postać i tajemnicza śmierć wciąż budzą emocje i pozostają tematem debat, spekulacji i hipotez, które być może nigdy nie zostaną w pełni wyjaśnione.